Dzień dobry. Rozpakowuję właśnie paczkę z lampami Avensis. Tu widzę, że jest mocno przebarwiony, spalony, także na pewno chodzi o światłowody. Ale proszę zgłosić reklamację, jeżeli paczka była ubezpieczona. No jest pakowanie troszeczkę takie wątpliwe. Te pianki fajnie, ale one nie są miękkie, tylko są twarde. Tutaj ze stycznością z tą pianką po prostu widzę już, że ucho sobie tutaj leży. Te drugie jest całe, ale to pierwsze co widzę przy otwarciu paczki, także pierwsze co, no to sygnalizuje, że jest taki problem. Złamane ucho, oczywiście to można przyspawać albo wymienić obudowę, ale żeby nie było hałasu i krzyków, że coś zniszczyliśmy, bo jeszcze nigdy nic nie zniszczyliśmy, my tu naprawiamy. Także paczka to chyba UPS, tak, nie, tak, UPS.